Dzień dobry, Jacek Til, Urząd Miejski w Wejherowie. Prezydent miasta Wejherowa ogłosił czwarte przetargi ustne nieograniczone na sprzedaż nieruchomości gruntowych niezabudowanych położonych w Wejherowie przy ulicy Gryfa Pomorskiego, przeznaczonych pod zabudowę mieszkaniową jednorodzinną. Do przetargu wystawionych jest pięć nieruchomości, cztery po siedemset sześćdziesiąt siedem metrów kwadratowych z ceną wywoławczą osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych za każdą i jedna dziewięćset siedemdziesiąt osiem metrów kwadratowych z ceną wywoławczą za sto siedem tysięcy złotych. Wadium wynosi dziesięć procent wartości ceny wywoławczej. Działki położone są w niedalekiej odległości od Puszczy Darżlubskiej i rzeki Redy. Dobry dojazd od drogi krajowej numer sześć zapewni ulica Orzeszkowej. Przetargi odbędą się dwunastego marca dwa tysiące czternastego roku. Więcej informacji znajduje się na stronie nieruchomości kropka wejherowo kropka p l. Wszelkie pytania należy kierować do Wydziału Gospodarki Nieruchomościami i Urbanistyki Urzędu Miejskiego w Wejherowie, ulica dwunastego marca sto dziewięćdziesiąt pięć, telefon sześćset siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt jeden czterdzieści siedem lub drogą elektroniczną pod adres nieruchomości małpa wejherowo kropka p l. Miejska Biblioteka Publiczna w Wejherowie zaprasza w najbliższy piątek czternastego lutego o godzinie osiemnastej do swojej siedziby na wernisaż wystawy fotograficznej pod tytułem Harc w sercu i obiektywie autorstwa Krzysztofa Szkurłatowskiego. Romantyczny tytuł wystawy odpowiada dokładnie temu, co można na niej zobaczyć. W środku Europy ostało się niewiele miejsc takich jak góry Harz w środkowych Niemczech, gdzie natura z tradycją wciąż dają odpór cywilizacji. Zamiłowaniu do historii i fotografii autorowi towarzyszy jeszcze wrażliwość na słowo, charakterystyczna dla literata. Za swoje opowiadania Krzysztof Szkurłatowski otrzymał wyróżnienia w szóstej i siódmej edycji konkursu Powiew Weny. W piątek czternastego lutego o godzinie siedemnastej w siedzibie Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie odbędzie się impreza pod tytułem Miłość po kaszubsku. W trakcie imprezy zostaną ogłoszone wyniki konkursu literackiego Pomorski Erotyk. Odbędzie się też prezentacja kaszubskiego przekładu Romea i Julii Williama Szekspira autorstwa Idy Czai oraz będzie okazja obejrzeć wystawę prac malarskich pod tytułem Akt Kaszubski. Organizatorami imprezy są Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie, Zarząd Główny Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego w Gdańsku oraz Wydawnictwo Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. W sobotę piętnastego lutego o godzinie czternastej w hali sportowej Szkoły Podstawowej numer sześć przy ulicy Śmiechowskiej w Wejherowie odbędą się okręgowe Mistrzostwa Juniorów w boksie. Rozegrany zostanie również turniej o Puchar Prezydenta Miasta Wejherowa. Organizatorem mistrzostw jest Wejherowski Klub Bokserski Gryf. Pierwsi wystąpią juniorzy, którzy będą walczyć o prawo startu w Mistrzostwach Polski, w tym między innymi Bartosz Dąbrowski. W roli trenera W K B Gryf wystąpi medalista olimpijski, wejherowianin Hubert Skrzypczak. To wszystkie informacje. Do widzenia.